Witam na makiecie H zero Model U S A Train. E, chciałbym dzisiaj e, przybliżyć dokładnie konstrukcję e, parowozów, ale <clears throat> podkreślam amerykańskich parowozów. E, na przykładzie parowozu cztery sześć cztery Hudson, dwa osiem dwa Mikado i cztery cztery American. E, dziś omówimy konstrukcję parowozów amerykańskich oraz, e, oraz jak one wyglądają i jakie są e, podobieństwa i różnice w taborze europejskim. Specjalnie nie wystawiam taboru europejskiego, żeby się domyślić podczas tego, co ja będę mówił. No dobrze, no to teraz zaczynamy po kolei. Tender jak tender zostawiamy na bok. Teraz tak, jak parowóz jest zbudowany? Parowóz jest bardzo specyficzną konstrukcją i lokomotywą, która się znacznie się różni od, od konstrukcji lokomotywy spalinowej czy elektrycznej. Przede wszystkim tutaj znajduje się całe podwozie lokomotywy. Tutaj, gdzie są koła, znajduje się tak zwana ostoja parowozu, czyli sztywna rama, na której są osadzone osie napędne, które są przesuwne prawo w lewo, tak żeby parowóz mógł wejść w łuki. Ale wszystko teraz po kolei. Tu są małe koła, które są odpowiedzialne za prowadzenie parowozu po szynach, jak i po łukach. Pozwalają spokojny, na spokojny bieg parowozu, czyli jazdę parowozu, i podtrzymują potężne silniki parowe w parowozach amerykańskich. W tym przypadku jest to układ osi cztery sześć cztery, czyli cztery koła podtrzymujące silniki parowe i mające za zadanie prowadzić bieg parowozu. sześć kół, czyli trzy osie napędowe i cztery koła, czyli dwa osie podtrzymujące potężne palenisko w parowozie typu Hudson. Dobrze, czyli tak, tutaj mamy tak zwaną ostoję, osie napędne. Są, jest sześć kół napędowych, czyli trzy osie. Środkowa oś jest napędna. Te osie są wiązane w wiązarami. To są wiązary, fachowo się to określa jako wiązar. Wiązary, które są ze sobą połączone yy, <clears throat> panewkami, które obracają się wokół własnej osi, tak żeby te wiązary mogły napędzać parowóz. Te koła oczywiście prowadzą parowóz, te są napędne, a te podtrzymują palenisko i też w pewnym sensie pomagają prowadzić parowóz podczas jazdy do, do tyłu, czyli na wstecznym biegu. Tutaj mieszczą się wiązary. W przypadku parowozów amerykańskich z Mehano, ponieważ Mehano miało podpisany kontrakt z International Hobby Corporation, amerykańską firmą, która produkowała też amerykańskie parowozy. Znaczy to w zasadzie Mehano było podwykonawcą yy, <clears throat> tych parowozów i dlatego tutaj jest jeden wielki plus dla Mehano, ponieważ te wiązary są iście metalowe, tak jak powinno być w rzeczywistości, niż na przykład w parowozach pikowskich czy Fleischmanna, Roco, gdzie te wiązary są plastikowe i trzeba na to uważać, bo jeden niebezpieczny ruch i taki wiązar się łamie. Tu akurat y, europejskie producenci, tak jak Piko, Roco czy Fleischmann, nie popisali się. W przypadku y, Mehano jest jeden wielki plus. Tutaj mamy tak zwane tłoczysko, jak i posób tłoczyska. Tutaj mamy tłoczysko, jak i posób tłoczyska. Tutaj jest wykonywany ruch posuwisto-zwrotny, a ruch posuwisto-zwrotny przechodzi później na wiązary, a wiązary wiążące koła napędne przekazują ruch posuwisto-zwrotny na ruch obrotowy koła i w ten sposób parowóz jest napędzany. Tutaj mieszczą się silniki parowe. Są to dwa silniki parowe. Jeśli chodzi o prawdziwą lokomotywę, są to dwa silniki parowe, które napędzają ten potężny parowóz typu H C cztery sześć cztery. Tu są nastawniki jazdy, a nastawnik jazdy jest to coś takiego jak w pewnym sensie skrzynia biegów w samochodzie, gdzie maszynista yy, <clears throat> kręcąc w jedną stronę nastawia kierunek jazdy do przodu, kręcąc w drugą stronę nastawia kierunek jazdy na wsteczny bieg, czyli na reverse. Tutaj mamy palenisko. Tutaj chciałem podkreślić, że tu się mieści się potężne palenisko parowozu, gdzie jest e, podtrzymywany całe, całe palenisko, jak i piec, e, jak i piec e, opał, jak i piec, który e, jest częścią, konstrukcyjną częścią parowozu. Przechodzimy dalej.
Yy, patrząc od góry mamy tutaj walczak, czyli kocioł, budkę maszynisty, zbiorniki pary, dymnica parowozu, yy, czoło parowozu. W przypadku amerykańskich parowozów jest to bardzo charakterystyczny, charakterystyczny zgarniacz, który jest we wszystkich amerykańskich parowozach, i światło oraz, oraz dzwoneczek. To służy do sprzęgania i rozprzęgania e, taboru amerykańskiego w sensie rzeczywistym, jak i modelarskim. Znaczy tutaj jest sprzęg atrapa, ale gdyby był tutaj prawdziwy sprzęg, można byłoby się tak pobawić, że po prostu tutaj jest taki bolec. Jeśli tutaj e, konduktor podnosi tą dźwignię, bolec wychodzi, lokomotywa odjeżdża, jest rozprzęgnięcie, loko, rozprzęgnięcie lokomotywy parowej od składu z wagonami, na przykład wagonów pullmanowskich. W ten sposób jest sprzęgany, rozprzęgany tabor. W Ameryce jest tak zwany sprzęg Jamesa, który nie, nieraz o tym wspominałem, niż na przykład u nas sprzęg śrubowy w Europie. Tutaj się mieści główna dymnica parowozu, komin, przez którym wychodzą, yy, odprowadzają się spaliny, czyli dym. Czyli to tak naprawdę wspomaga ciąg, ciąg, ciąg parowozu, w sensie takim, że im większy ciąg <clears throat> powietrza, tym te spaliny są bardziej odprowadzane, wydajniej. Reszta jest odprowadzana do silników parowych, które napędzają taki potężny parowóz. W parowozie mamy też stosowane płomienie, płomienice, płomieniówki, czy takie rurki, które, które e, mają e, także jest e, tak zwany krwioobieg, czyli e, płaszcz wodny parowozu, który krąży wokół e, całego walczaka, i woda, która jest w, w tenże, tak, jest podawana poprzez rury do, do walczaka, czyli do kotła, i w ten sposób ten płaszcz wodny zamienia się w parę wodną, tworząc siłę pociągową parowozu, ponieważ cały, cały <clears throat> może nie tyle co proces, tylko cały moc jest przekazywana na silniki parowe parowozu. W ten sposób parowóz jeździ. Oczywiście mamy tradycyjnie budkę maszynisty w charakterze amerykańskich proporcji.
Przewody, pomieszczenie maszynisty. To jest oczywiście na przykładzie parowozu cztery sześć cztery typu Hudson. To jest tender. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że ten, w tendrze jest stosowany tak zwany sztoker, czyli podajnik węgla, a węgiel jest tylko paliwem dla parowozu, a parowóz czerpie wodę z tendra, która się zamienia w parę wodną, a para wodna jest przekazywana na silniki parowe, które ruchem posuwisto-zwrotnym wprawiają ruch obrotowy koła, potężne koła parowozu. Jest to parowóz typu pośpiesznego, który ma duże koła. Będzie jeździł bardzo szybko. Będzie miał znacznie mniejszy uciąg niż lokomotywa towarowa, w sensie parowozu towarowego. Tak? Ale zarówno i jak i amerykańskie pullmany może ciągnąć taka, taki parowóz w rzeczywistości, jak i wagony towarowe. Tylko że jest wtedy już określony uciąg takiego parowozu w rzeczywistości. W przypadku modelu nie ma to znaczenia, w sensie takim, czy ja podczepię wagony towarowe, czy pasażerskie, to i tak pojedzie, ponieważ silniczek daje radę. Dobrze, to jest omówiona lokomotywa typu Hudson. Teraz przechodzimy do drugiej lokomotywy. Teraz chciałbym opisać parowóz typu towarowego. Czyli tak, czyli od początku. Koła prowadzące parowóz, w tym przypadku jest to jedna oś. osiem kół napędnych, czyli cztery osie umieszczone w ostoi parowozu, jak i koło podtrzymuj-, jedna oś podtrzymująca palenisko parowozu. Trzecia oś jest napędna, wiązary, posłup tłoczyska, silniki parowozu, nastawnik jazdy, zbieralniki pary, przewody parowe. Jest to lokomotywa typu towarowego, ponieważ ma mniejsze koła i duże ilość prowadzonych kół. Będzie jeździć wolniej, ale za to będzie miała bardzo duży uciąg. Ale zarówno jak i wagony towarowe, jak i pasażerskie może ciągnąć tego typu parowóz. Oczywiście zbieralniki pary, walczak, dymnica parowozu, yy, czoło parowozu, zgarniacze. Tu już się tutaj nie będę powtarzał, tylko chciałbym podkreślić, że to jest yy, parowóz, yy, który jest towar, do, do przeznaczony do ruchu towarowego, ale na przykład wagony y, pasażerskie też może ciągnąć, to nie ma problemu żadnego, zarówno w rzeczywistości, jak i w modelarstwie. Y, Jest to parowóz typu Mikado dwa osiem dwa, amerykański. No i oczywiście tender. Tender oczywiście ma już wózki Diamonda, które są bardzo powszechne w Stanach Zjednoczonych, jak i w Kanadzie. Jest to amerykańska konstrukcja Yy, <clears throat> wózka o, o przekroju sztywnego, sztywnej ramy, w sensie takim, że jest jedna belka skrętna. Yy, <clears throat> maskownicę yy, wózka, no i na tym są osadzone koła. Koła tendra, przepraszam, czy koła w tendrze. A tutaj mamy tak zwane smarownice. Resorowanie jest, mieści się na głównej belce, piórowe w tym przypadku. I tak to właśnie jest w przypadku amerykańskich parowozów. Tutaj chciałbym jeszcze podkreślić i pokazać ostatni parowóz. To wszyscy go znacie z moich filmów. Tu już się nie będę powtarzał, w sensie takim, że silniki parowe, wiązary, koła napędne, koła prowadzące. <clears throat> Tutaj są oryginalne wózki Diamonda z starego typu, gdzie jest resorowanie oczywiście piórowe, smarownice. I tak to wygląda w przypadku amerykańskich parowozów z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku. Jest to, szczerze powiedziawszy, mój ulubiony parowóz na makiecie. Bardzo lubię, jak on jeździ. Oczywiście tutaj mamy dymnicę parowozu, zbiorniki pary, budka maszynisty, pomost techniczny, zgarniacz, zgarniacz. A tak prawdzie powiedziawszy, dowiedziałem się, dlaczego tak amerykańskie parowozy mają tego typu zgarniacz w kształcie litery V odwróconej, ponieważ e, <clears throat> bardzo dużo zwierząt wchodziło na tory i po prostu te zwierzęta niestety ginęły na miejscu podczas zderzenia parowozu, w zasadzie przeszkody z tym parowo-, e, zderzenia parowozu i po prostu e, zamiast tutaj takiej płaskiej belki, tak jak jest w parowozach europejskich, gdzie już są jeszcze tak zwane zderzaki, w Ameryce prowadzono taki zgarniacz, który miał, że tak powiem, odwalać przeszkody, optymalne przeszkody na torach, to na przykład jak zwierzęta, jakieś nieduże bele rzucone na torowisko i tym podobne. I dlatego właśnie w Ameryce jest tak, tak się tutaj się to wszystko się tutaj unormowało. Yy, <clears throat> utrwaliło się w konstrukcji amerykańskich parowozów, że jest tak zwany zgarniacz. Moim zdaniem to bardzo fajnie wy-, wygląda. Jest to znacznie lepiej niż w parowozach europejskich.
Po prostu amerykańskie parowozy są fajniejsze, potężniejsze, jeszcze raz podkreślę, mimo że rozstaw jest taki sam, ale jest znacznie większa skrajnia takich parowozów. Nawet jak byłem na różnych festiwalach modelarskich, czy choćby w Olsztynie, jak była ta makieta pokazywana, no to jak spojrzałem, jak wygląda europejski parowóz w stosunku do amerykańskiego, no to dla mnie europejski parowóz się wydawał bardzo mały w stosunku do <clears throat> parowozów amerykańskich. Oczywiście jest to układ osi cztery cztery, czyli wózek prowadzący, podtrzymujący palnisko i dwa koła, e, przepraszam, dwie osi, cztery koła napędne. Jest to parowóz z, z najstarszego typu, na, na sztywnej ramie, ostoi parowozu. To tak, prawdzie powiedziawszy, jest to opisanie konstrukcji amerykańskich parowozów. E, jeszcze tutaj tam jest Big Boy. E, Big Boy jest znacznie inaczej jest zrobiony, w sensie takim jest to parowóz typu Maletta. Są dwa osobne wózki przegubowe. E, są cztery silniki parowe. Razem jest <clears throat> raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście, piętnaście, szesnaście kół napędowych. Jest to parowóz typu Maletta, czyli jest to taki parowóz, który y, tutaj na przykładzie tych wózków wytłumaczę, o co chodzi. Już nie będę go sięgał. Y, tu jest osadzony kocioł, a jest to tak zrobione, że najpierw wózek wchodzi w zakręt, kiedy jeszcze kocioł jedzie prosto, ponieważ gdyby ten parowóz by był na sztywnej ramie, jak i wszystkie parowozy, które są tego typu, tak jak na przykład Hudson, czy, czy Mikado, czy nawet nasze europejskie parowozy, ten parowóz by nie przeszedł żadnego zakrętu nawet na minimalnej prędkości. Po prostu by się wykoleił, koła by nie dały rady pokonać <clears throat> żadnego łuku, dlatego inżynierowie amerykańscy, budując i projektując Big Boya i Challengera, Challenger jest to cztery sześć cztery, a przepraszam, Challenger jest to cztery sześć sześć cztery, a Big Boy jest to cztery osiem osiem cztery. Jest to na dwóch osobnych wózkach napędnych skrętnych, żeby on mógł spokojnie pokonywać łuki w amerykańskiej kolei. Przedni wózek jest oczywiście prowadzący, <clears throat> wózki napędowe osobne i potężny wózek podtrzymujący palenisko. Ja już tam nie będę go sięgał i pokazywał. Nie chcę mi się iść na drugą stronę makiety, ale wiecie, jak tutaj to mniej więcej by to wyglądało. Po prostu ten parowóz gdyby był na sztywnej ramie, nie przeszliby żadnego zakrętu. Tak jak y, normalne parowozy amerykańskie, które tak jak tutaj widzimy na moim filmiku. Jest to opisanie konstrukcji amerykańskich parowozów. Myślę, że film się będzie podobać. Proszę dać jakiś komentarz, łapkę w górę. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć, pozdrawiam. H zero Model U S A Train. Dziś taki film troszeczkę techniczny. Opisanie amerykańskich parowozów, ich konstrukcji, jak one wyglądają. Nie pokazuję tu Ameryk-, nie pokazuję tu europejskich parowozów, ponieważ nie chciałem wyciągać dzisiaj, pokazywać. Dzisiaj było na temat amerykańskich kolei, amerykańskich parowozów. To jest na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo. Na razie, cześć, pozdrawiam.